Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam Was do tego, abyście zasubskrybowali kanał, dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami. A dzisiaj bierzemy sobie na tapet pozycję Szumowina. Tak, dobrze usłyszeliście. Komiks nazywa się w polskim tłumaczeniu Szumowina. Tom pierwszy Cocainafinger. Komiks, za który odpowiada Rick Remender, czyli osoba raczej znana wszystkim, jeżeli chodzi o scenariusze. Co do twórców rysunków, no tutaj jest już taki miszmasz, gdyż mamy do każdego zeszytu tak naprawdę, a jest ich łącznie tutaj 6, innego twórcę. Z takich najbardziej kojarzonych od razu, jeżeli spojrzymy, to na pewno możemy pomyśleć Eric Powell, który tworzył Guna, prawda? Jest to też wydanego przez Nonstop Comics, bo to też oni odpowiadają za ten komiks. Pozycja prezentuje się w sposób następujący, tak jak mamy tutaj okładkę, tak się prezentuje jej grzbiet oraz tył. I na pewno co mogę powiedzieć, to samo wydanie tej okładki dla mnie jest absolutnym mistrzostwem świata. O ile standardowo mamy gdzieś te takie mięciutkie, przyjemne bodźce, które dostarcza nam ta okładka, bo właśnie to ma w sobie Nonstop Comics, że oni zawsze tak wydają. To tyle te postaci, które tutaj widzimy, one błyszczą, prawda? Pięknie się prezentują, to jest lekko wypukły materiał i sam napis też, który no jest taki grawerowany jakby troszeczkę, też rewelacyjnie się prezentuje. Zresztą te tutaj tabletki tak samo, one właśnie są w tym stylu wykonane, co nasze tutaj postaci. Jeżeli chodzi o grzbiet, tutaj też ten napis Szumowina, jeżeli weźmiemy go pod palec, inne już części nie, ale też jest taki lekko wypukły, także prezentuje się to zarąbiście. No i oczywiście tył, który też właśnie, jak zauważymy, ma pod słońcem, możemy zobaczyć pod światłem, prawda, że też to jest takie wypukłe i te postaci tutaj świetnie się prezentują. Oczywiście wszystko inne jest cały czas w tym takim przyjemnym, miłym akcencie, jeżeli chodzi o wydawnictwo Nonstop Comics i ich okładki. Także no mówię, rewelacja. Co do ceny 51,90, czyli tak powiedzmy to, co w miarę się już utrzymuje, już kolejny tom jakiejś serii, więc cena jest jeszcze do zaakceptowania. Oczywiście możecie go kupić troszeczkę taniej. Co do samego komiksu, to powiem szczerze, że ciężko nie zauważyć pewnych podobieństw i wiele smaczków. Naszym głównym bohaterem jest Ernie. Ernie jest po prostu zwykłym takim, użyjmy określenia rock'n'rollowcem, ale to już nie ten czas. Jest po prostu ćpunem, babiarzem, uwielbia seks wszelkiej maści, wszelkie używki, alkohol, wali sobie w żyłę i co tylko, naprawdę jest totalne rozpierducha, jeżeli chodzi o tego człowieka. Koleś na marginesie społecznym i jedna nawet scena taka jest tutaj, <laughs> kiedy sobie <laughs> próbuje dać w żyłę, dosłownie dać w żyłę i oddaje na środku ulicy, powiem to. Kał po prostu. Także tak, <laughs> początek jest obiecujący, aczkolwiek on przez przypadek staje się takim trochę superbohaterem, gdyż tak naprawdę w świecie, w którym dzieje się ta historia i nasz bohater funkcjonuje, są dwie ekipy. Ekipa troszeczkę taka, ja bym użył określenia, ją porównuję do Shields z Marvela. Co jest akurat plusem dla Nonstop Comicsu i twórcy, że akurat właśnie porównuje do czegoś takiego, tylko że to trochę bardziej w takim żartobliwym tonie. Oraz grupę Skorpionów. Nie mylić ze Skorpionsami tym zespołem, ale po prostu ten jegomość, który tutaj jest, on po prostu jest takim, przynajmniej uważa się za zbawcę świata, chce, żeby było czyste powietrze na świecie, a tak naprawdę jest trochę tutaj porównywalny do nazistów dosłownie. No i przez zupełny przypadek nasz główny bohater natrafia na właśnie pojedynek między dwiema tymi frakcjami, dwóch takich troszeczkę super szpiegów. I przez przypadek, tutaj będzie jeden taki lekki spoiler, nawet nie lekki, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Zamiast wstrzyknąć sobie kokainę w żyłę, to po prostu wstrzykuje pewną formułę, która daje mu takie, użyjmy określenia, supermoce. No i wtedy dopiero się zaczyna, naprawdę, wtedy się zaczyna. Wtedy nasz bohater, chcąc nie chcąc, musi stawić czoła pewnemu zadaniu. Oczywiście jego żądania, aby to zrobić, są absurdalne, tak? <laughs> O dziwo zostają spełnione. Nie będę wam zdradzał, co to jest, ale będziecie się śmiali pewnie i nie jeden z was po prostu, czy nie jedna się uśmiechnie, czytając ten komiks, bo on pomimo, że troszeczkę zalotuje takim luźnym, ja bym powiedział nawet Jamesem Bondem, ale z takim właśnie humorem, z takim jajem, z takimi absurdami wręcz, to naprawdę bawiłem się przy tej pozycji rewelacyjnie. Nasz bohater oczywiście odwiedza wiele miejsc, choćby nawet pałac, pewien pałac właśnie u naszego tego głównego złola, gdzie jest totalna orgia i <laughs> wchodzi z walizką wszelkiej maści prochów.
i zaczyna częstować ludzi, aby tylko chcieli z nim uprawiać seks. Dosłownie. Także mówię, jazda bez trzymanki, mógłbym opowiadać naprawdę znacznie więcej o tym komiksie, ale wtedy bym po prostu musiał zdradzać elementy fabularne, a jest ich tutaj trochę i naprawdę czyta się to przyjemnie. Taki totalny rozpierdziel po prostu, ale w dobrym stylu. Także ja wam szczerze polecam, jeżeli lubicie dobrą rozrywkę, trochę taką w klimatach Fear Agenta, ale nie dziejącą się w kosmosie na swój sposób. Mi chyba najszybciej kojarzy się, jeżeli to, co wydawał Nonstop Comics, to myślę, że to będzie odpowiednie, a nawet jeszcze bardziej hardkorowe, jeszcze większa jazda bez trzymanki, szumowina, bo taki przyjmuje w pewnym sensie kryptonim w tajnej organizacji, no to właśnie on jest nawet jeszcze bardziej poschizowany niż postać z Fear Agenta. Także zachęcam Was oczywiście, gdybyście chcieli ten kupić komiks, na dole w opisie znajdziecie link, a tymczasem jeszcze Wam przedstawię, jak się prezentują rysunki, bo tak jak mówię, tutaj nie ma jednego stylu, jest ich wiele. Czy jest to plusem? Ciężko mi powiedzieć. Luis LaRosa, który właśnie tutaj rysował ten pierwszy zeszyt i on był takim głównym bodźcem, jeżeli chodzi o pokazanie stylu artystycznego, no chyba najbardziej właśnie mi przypadł do gustu. Świetnie to wygląda i myślę, że jako całokształt by idealnie pasowało. Także czemu by nie, jeżeli więcej tych rysunków byłoby w dalszych tomach. Ja powiem szczerze, nie śledziłem tej serii, więc się nie wypowiem, ale miejmy nadzieję, że tak jest. Tutaj oczywiście kolejne zeszyty, to są i kolejni twórcy. Także po prostu zobaczmy, bez jakichś większych, zbędnych tutaj spoilerów, bo mówię, chciałbym wam jeszcze troszeczkę opowiedzieć o tym komiksie, a robiąc to po prostu skrzywdzę tych, którzy chcieliby kupić i przeczytać ten komiks, a myślę, że naprawdę jest warto. No mówię, jedyny ten może taki minus, jeżeli możemy użyć tego określenia, to że te style artystyczne, co każdy odcinek, co każdy zeszyt się zmieniają, ale z drugiej strony powiem wam szczerze, że są to tak dobrani artyści, że mimo wszystko oni wydaje mi się, że pasują. Ja to tak odbieram i tutaj w żaden sposób nie krzywdzą tej historii, więc jest okej. Oczywiście na koniec tutaj nie będę już dalej Wam zdradzał historii, ale oczywiście spora galeria okładek dla Was, także no mówię, pozycja bardzo fajna, ja Wam ją szczerze polecam, bawcie się dobrze. Oczywiście też oprócz tego, że tak jak przypominam, w opisie znajdziecie link, gdzie możecie kupić, to możecie też skomentować, polubić, udostępnić, będzie mi bardzo miło. Zaglądajcie na stronę lubiękomiksy.pl, fanpage na Facebooku oraz konto na Instagramie. Tymczasem z Wami się żegnam, widzimy się w kolejnych materiałach. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!